Siemano, z tej strony D J Patryk. W tym poradniku chciałem wam pokazać, jak, jak pozbyć się problemu Failed to Login oraz Failed to Download. Oczywiście w programie BolStudio. Także jeżeli ja wiem, że dużo lu-, ludzi ma z tym bardzo dużo problemów, dlatego postanowiłem się zrobić ten poradnik. Jeżeli tutaj mam ten folder, który był na mojej stronie, yy, tej, w tym poradniku ogólnie o tym do Bola całym, który znajdziecie też w opisie oczywiście, <clears throat> to, to bo tam go pobierzecie sobie z mojej stronki i tak dalej. I gdy już to pobierzecie i zastaniecie problem Failed to download lub Failed to Login, no to, to ja wam pokażę, jak się tego pozbyć. Także wchodzimy w, w start. <clears throat> Przepraszam. Wpisujemy tutaj wyszukaj programy, procent app data, procent piszemy i wciskamy enter. Dobra. Teraz, gdy, gdy już tutaj wyszliśmy, niektórzy będą mieli folder bol, niektórzy nie będą. Jeżeli nikt, jeżeli, e, ktoś z was nie będzie miał, to po prostu tworzy nazwę folderu o nazwie bol, czyli duże B, małe O, duże L. I te pliki, które znajdują się w folderze BolStudio, czyli w tym, kopiujecie, przerzucacie do tego folderu, który stworzyliście w procent app data. I później uruchamiacie za pomocą administratora. I Failed to Login to, to jest tak samo, ale jeżeli wam to nie zadziała, to wchodzicie we właściwości compatibility, czyli zgodność. I jeżeli, <clears throat> jeżeli tutaj, tutaj będziecie mieli ustawione Windows X P System Service Pack trzy, to ustawiacie sobie na Windows siedem i wszystko śmiga tak, jak yy, byście chcieli. Także ja się z wami żegnam i myślę, że wam bardzo pomogłem. I to by było na tyle.